Miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Uniwersytet Jagielloński, tak? Proszę powtórzcie. Tak, Uniwersytet Jagielloński, a projekt Polska Akademia Dzieci. Widzimy się w tym roku już po raz trzeci, prawda? Byliśmy w październiku i w listopadzie, tak niektórzy tutaj po, po raz drugi. Pierwsze spotkanie będzie dotyczyło zwierzaczków. Tu już, tak? Pies, przyjaciel człowieka. I wykład ten poprowadzi dla nas e, nasz młody wykładowca Maja Szostak, a później wyobraźcie sobie, że też będzie o zwierzątkach. Ale wiecie o jakich? Takich chyba nie widzieliście nigdy w życiu. A wiecie, w jakim kolorze będą te myszy? Wszystko wiecie, tak, o zielonych myszach.
Merdanie ogonem y, zwykle oznacza cieszę się, że cię widzę. Szturchanie nosem, y, podawanie łapy poba- chcę się z tobą pobawić. Przewracanie się na bok jesteś moim panem i przenoszenie zabawek to też y, chcę się z tobą pobawić. Psy pochodzą od, y, tak naprawdę od wilków. Zostały udomowione jakieś dziesięć tysięcy lat temu. Odkąd pies stał się naszym przyjacielem, ludzie krzyżowali je, żeby im nadać pożądane cechy. Na przykład Rzymianie hodowali psy silne, inteligentne i z instynktem e, terytorialnym. I jak tak ludzie krzyżowali te zwierzęta, to powstawały różne rasy. Ja zrobiłam tą prezentację dlatego, że od dziecka mam w domu psa, no to w miarę jak rosłam, to interesowałam się tym, co pies przez na przykład lizanie chce powiedzieć. I jak przygotowywałam się do tej prezentacji, no to na początku musiałam ustalić, jaki jest mój cel. No i później poszło szybko i łatwo. Nie myślałam nigdy, żeby zostać naukowcem, ale fajnie jest tak wykładać. Najbardziej mi się w tym podoba, no, że wszyscy jednak mnie słuchają, a nie robią co innego.
I zobaczcie, co powstanie, jak weźmiemy taki gen z meduzy, w którym jest zapisane, że ta meduza ma świecić na zielono, i przeniesiemy go do myszki. Zobaczcie, powstaną nam zielone myszy. Myszy, które będą świecić na zielono. I tutaj widzicie takie zwykłe myszy, trzy, które nie świecą, a obok nich są myszy, które świecą na zielono i one później jak rosną dalej całe życie na zielono świecą.
Przygotowałam właśnie temat taki, a nie inny, to znaczy o organizmach modyfikowanych genetycznie. Może właśnie głównie dlatego, że on jest kontrowersyjny, bo uważam, że w takich najtrudniejszych właśnie tematach należy rozwijać tą podstawową wiedzę i ją szerzyć, tak żeby każda osoba, która chce się wypowiadać i oceniać coś, miała możliwość rzeczywiście wyrobienia sobie własnego punktu widzenia. I takie dzieci też już od najmłodszych lat, żeby wiedziały, znały te podstawy i miały możliwość później doczytania sobie już i zdobycia dalszej, bardziej zaawansowanej wiedzy, ale żeby wiedziały już chociaż, co to jest, gdzie tego szukać.
Polska Akademia Dzieci różni się od Uniwersytetu Dziecięcego. Zasadnicza różnica polega na tym, że wykłady są prezentowane przez młodego wykładowcę, dziecko w wieku od ośmiu do dwunastu lat. Po wykładzie jest czas na zadawanie pytań młodemu wykładowcy przez słuchaczy, jego rówieśników, a później następuje wykład dorosłego pracownika naukowego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Po wykładzie dużego wykładowcy też jest czas na zadawanie pytań przez dzieci. Ten projekt ma na celu wykazanie, że również dzieci mogą rozwijać swoje zainteresowania naukowe, moją, mogą pogłębiać swoje pasje w różnych kierunkach.